Hej, cześć kochani, witam <laughs> bardzo serdecznie. Robimy sobie dzisiaj czytanie szczęście, które idzie do Ciebie. Będziemy miały, mieli do wyboru dwie grupy. <clears throat> Kochani, zaznaczam tylko, że jest to czytanie ogólne, dziecku nie będzie rezonować z każdym. E, tak to tylko zaznaczam, bo są różne komentarze pod moimi filmikami. Na przykład nie rezonuje, no to po co to oglądasz? Naprawdę ja bardzo chciałabym, żebym miała dużo subskrybentów, naprawdę dużo widzów. Ale słuchajcie, ja nie zatrzymam nikogo siłą. I tyle, ile Was jest, tyle osób tutaj rezonuje w tych kartach. Więc pamiętajcie to, że, że, że nie zawsze będzie z Wami, tak? E, czytanie spójne. To tyle. Zachęcam Was, kochani, do tego, aby jeżeli ktoś chce, jeżeli ktoś ma taką ochotę postawić mi wirtualną kawkę na Buy Coffee, oczywiście link jest w opisie i w, komen- w opisie, przepraszam, i w przypiętym komentarzu, także bardzo Was serdecznie, kochani, o, do tego zachęcam. Naprawdę dla Was to jest pięć złotych czy tam mniej rocznie, a dla mnie to jest wielka motywacja i super chęci do działania. Także, kochani, zapraszam, aby wspierać naprawdę nie tylko mnie, ale jakichkolwiek twórców, bo każdy twórca Wam powie, że to jest y, naprawdę y, bardzo wielkie wsparcie, tak, w tworzeniu kanału. I oczywiście zachęcam do podbijania filmiku, dodawania łapek w górę, do serduszkowania w komentarzu. Moje kochane słoneczka, ja bardzo lubię, jak właśnie widzę w komentarzach te serduszka, te grupa ta, grupa ta, jakieś emotikonki. Ojejciu, jak ja to bardzo lubię. Także dziękuję bardzo serdecznie, kochani, za to, <laughs> że właśnie widzę takie komentarze. Dziękuję Wam, że jesteście. E, tak, czyli już zaczynamy. Jakie szczęście, co dobrego do Was idzie. Pierwsza grupa to będzie linijka i druga grupa to będzie zapalniczka. Wiem, nietypowo, nietypowo, bo zawsze były bransoleteczki, takie słodkie i, i inne figureczki, ale dzisiaj tak będzie, bo nie mam nic tutaj bliżej siebie. Także tutaj będzie pierwsza grupa i druga i już zaczynamy Wasze czytanie. Jakie szczęście idzie do grupy numer jeden. Ja oczywiście, jak zawsze, yy, daję w opisie wszystkie te czasóweczki dla Was, kochani, także o to się nie martwcie, na pewno będą. I jak nie będą pięć minut po filmiku, to będą dziesięć. E, Także wiedzcie, że na pewno będą. Ok, grupa numer jeden. Co idzie do grupy <clears throat> numer jeden? Jakie szczęście idzie do Ciebie? I dziś naprawdę chciałam zrobić właśnie czytanie o propos szczęścia, bo dużo jest takich negatywnych rzeczy, a ja dzisiaj chcę zrobić, jakie szczęście do nas idzie. <laughs> Jakie szczęście idzie do nas przed nowym rokiem <laughs> dwa tysiące dwudziestym szóstym. Zobaczmy, jakie szczęście do Was idzie. Grupa numer jeden. Przed nowym rokiem w grudniu o południu. Jakie szczęście idzie do grupy numer jeden? Mhm. Paź pucharów, idzie paź pucharów.
Paź pucharów i gwiazda. Idzie do Was wigor, idzie do Was siła, idzie do Was osoba, <clears throat> która, powiem tak, ten pazik pucharów, ja to nazywam pazik, bo to nie ma nic wspólnego z królem pucharów. Może iść do Was zabawa, może iść do Was taki filtr, flirt, flirt może iść do Was taki niecodzienny, który doda Wam otuchy i wiary w siebie, jak najbardziej ze strony płci przeciwnej albo tej samej. Jakaś osoba może być Wami zainteresowana, to do Was idzie takiego ciekawego, super. Jakie szczęście do Was idzie też. Mhm. Jakaś taka syzyfowa praca, która była bardzo ciężka. Teraz, moje kochane jedyneczki, będziecie zbierać tego owoce. I po to było trudno, po to było ciężko, żeby było teraz dobrze. Może być to kwestia finansowa, że w pracy nagle dostaniecie awans, docenienie. Może być to sytuacja, że po ciężkim czacie, wy... czacie, czasie <laughs> wyjeżdżacie na urlop na przykład długi i to się opłacało, bo była ciężka praca, ale nazbieraliście pieniążki, teraz możecie sobie odpoczywać w ciepłych krajach, kiedy jest tak bardzo zimno. Super sprawa, jedyneczki, może pomyślcie o tym. Może też niektóre z Was mogłyby pomyśleć właśnie o urlopie. Grudzień, styczeń to jest, słuchajcie, najlepszy czas urlopowy. Ja to mówię zawsze. Wtedy, kiedy jest zimno, nic się nie chce. Pojechać gdzieś, nawet do jakiejś agroturystyki na jeden, dwa dni, posiedzieć, odpocząć, albo gdzieś wyjechać, słuchajcie. Nawet to nie jest tak, że gdzieś daleko, gdzieś nawet blisko wyjechać, ale gdzieś pobyć w innym otoczeniu, pooddychać tym wszystkim. Naprawdę, to, to, to jest coś pięknego. Nie musowo tutaj do ciepłych krajów, porobić coś fajnego, zrobić coś dla siebie. <clears throat> Bo szczęście to też są małe rzeczy. O kurde, dwójka kielichów nam też wypadła. Jakie szczęście idzie do grupy mojej numer jeden. Słuchajcie, idzie zakochanie. W podróży możecie kogoś poznać. Jak najbardziej. E, osoba może być też z zagranicy, to może być coś nowego, świeżego, to może być właśnie taka ekscytacja. E, tak, tak też może być. Także to, kochani, idzie do Was. No same szczęście, te karty, które mi wypadły, idzie do Was wszystko to, co najlepsze. Dla niektórych z Was może być to <clears throat> spełnienie marzeń o pogodzeniu się z osobą, na której Wam zależało. Tutaj macie zielone światło jedyneczki, więc super. Tak trzymać, super energia się pokazała. Teraz grupa numer dwa. Zresztą złej bym nie czytała, bo to jest co dobrego do Was idzie, jakie szczęście. E, no ale szczęście się pokazało, więc fajnie. Grupa numer dwa. Jakie szczęście idzie do grupy numer dwa? A jakie szczęście idzie do grupy numer dwa? Jakie idzie szczęście do grupy numer dwa w grudniu o południu? <laughs> Kurczę, w grudniu, południu, no niby jest to czytanie bezterminowe, ale jak mówię ten grudzień, no to nie wiem, może to będzie akurat w grudniu, co nie? <clears throat> Jakie szczęście idzie do grupy numer dwa? Mm, mm-hmm. Rozniesienie jakiejś ciężkiej sytuacji, wyjście z jakiejś ciężkiej sytuacji, odwrócenie, koło fortuny mówi o tym, że odwrócenie o sto osiemdziesiąt stopni, a tutaj mamy siódemkę mieczy, z ciężkiej sytuacji, sytuacji bez wyjścia, albo odwrócenie myślenia o tym, co wy myślałyście, kochane dwójeczki, że jest bez wyjścia, nie da się tego zrobić, nie da się po prostu pomóc, to nagle będzie koło ratunkowe, że nagle poczujecie, że jesteście w stanie to ogarnąć, jest w stanie być lepiej, zmiana myślenia, albo może zmiana, może ktoś Wam pomoże zmienić to myślenie. Jeszcze sobie dobierzmy karty dla grupy numer dwa. Jakie szczęście do Was idzie, ale w każdym razie jest to szczęście, polepszenie stanu psychicznego. Jeżeli był u Was ciężko w ostatnim czasie, to ten stan bardzo szybko, bardzo szybko, bardzo tak z dnia na dzień może się u Was polepszyć na lepsze, ale ja widzę tutaj, że hmm, chyba ktoś będzie poprzez pomoc, o, może, może coś takiego. Albo właśnie znajdziecie taką pomoc, taką osobę, która Wam pomoże, nagle się zapali światełko w tunelu, pomyślicie, to jest w końcu ta osoba, która jest mi w stanie pomóc, bo na przykład trafialiście na osoby, które nie były Wam w stanie pomóc, które Was demotywowały na przykład, to teraz będzie to odwrotnie, że nagle zobaczycie światełko w tunelu dla grupy numer dwa. Po ciężkim czasie, światełko w tunelu po ciężkim czasie. No, siódemka buław. Walczenie o siebie też jest najlepsze do osiągnięcia y, dla Was, moje kochane dwójeczki. Walczenie o swoje zdrowie, walczenie o swój stan psychiczny, o swoje, o swój odpoczynek, o swój spokój ducha. Y, to jest dla Was najlepsze do osiągnięcia <clears throat> i najlepsze w szczęściu. Odejście od jakiejś toksycznej pracy, odejście od jakiejś relacji, która Wam nie służyła, odejście od trójkowej relacji, odejście od relacji, w której byliście traktowani z góry, odejście od relacji, w której byliście traktowani w cudzysłowie dla niektórych jak bankomat. W cudzysłowie, no też taka sytuacja. Jeszcze sobie dobiorę karty, co tutaj dla dwójki, bo bardzo tutaj dużo mi się opcji pokazało. Ale w każdym bądź razie jest coś lepszego dla Was. Wy odchodzicie od czegoś. Odchodzicie od czegoś, co było, mm, robiło zamęt Wam w życiu, no.
No mówię, to mogło być różne sytuacje w grupie numer dwa, akurat jest bardzo mocno ogólne czytanie. Co do Was idzie i jakie szczęście. No przede wszystkim odzyskanie, kochani, spokoju, odzyskanie, powrót do zdrowia, odzyskanie równowagi, odzyskanie pieniędzy, jeżeli była taka sytuacja, że kłóciliście się z kimś o pieniądze, mm, po sądach nawet, kurczę, jakieś spadki, nie spadki i bardzo Wam to spędzało sen z powiek, to jak najbardziej jest to do osiągnięcia jako szczęście. E, a powiem Wam tak, tutaj w grupie numer dwa powiedziałabym, że dla niektórych może być też pomoc, udanie się po pomoc, to będzie najlepsze do osiągnięcia. No, jeżeli wcześniej tego nie robiliście, a chcecie, to Wy w tym czasie, w którym jesteście, albo znajdziecie najlepszą osobę do pomocy i mówię Wam to szczerze, w grudniu znajdziecie osobę, którą szukaliście nawet latami, tylko trzeba się za to zabrać. No, jesteś, jesteś pokazane, że Wy wychodzicie z bólu, z cierpienia, z izolacji, z trudnej sytuacji finansowej. Niektóre z Was, kochane, mogą wyjść, ale to też jest wtedy pomoc jakiej, jakiejś instytucji, powiedziałabym, rozłożenie sobie czegoś, skorzystanie z planu, z pomocy. To jest, to idzie takie do Was szczęście. No, pomoc, plan, rozplanowanie, coś takiego, coś, co nie będzie miało w sobie chaosu. No. Dziękuję Wam, kochani, bardzo za czytanie. No mówię, dwójka to bardzo ogólnie mi wyszła, ale mówimy tylko o szczęściu, nie o złych rzeczach, także mam nadzieję, że to czytanie choć komuś trochę poprawiło y, samopoczucie, y, jasność umysłu. Także dziękuję Wam bardzo, kochani. Życzę Wam tego, żeby to do Was przyszło jak najszybciej. Życzę Wam zdrowia, szczęścia i wszystkiego dobrego. Cześć, do zobaczenia. Pa, pa!